Let's take this underground. You want that other sound? I've got the best around. Nobody ties me down. Don't wanna mess with me. I'm dangerous, you see. Nobody disagrees. I bring the cavalry. I'm at the top, you know. So far from head to toe. Let's swing from high to low. So high, so free, 'cause I got that.
Choć rodzina Julii na co dzień zajmuje się zmarłymi, to czasem trzeba skupić się na żywych. Szczególnie, że okazja jest niecodzienna. Urodziny głowy rodziny Bogdana.
Samochodu. W kształcie trumny?
Proszę bardzo. No a jaki?
Ale gdzie są kwiaty? Gdzie jest jakiś krzyż?
Ale jaki kwiat?
A co ty masz w ręku?
A co, a co, a co to jest, pogrzeb czy urodziny?
Trumna nie ma kieszeni, to już mi się podoba.
Powinny być.
No.
Tort zajebisty.
No, napis dobry?
Tak.
Tylko tata, tata będzie niezadowolony, bo, bo pisze, że trumna nie ma kieszeni.
Bardzo dobry.
On chciał kieszenie.
Jedziemy, nie ma czasu. Jedziemy do biura.
Mhm.
Mamuś, teraz jest sytuacja taka.
No. Mm.
Yy, naj...
Ustalmy, kto wchodzi pierwszy z tortem.
No kto wchodzi? No ja, ja uważam, że ten, ja na pewno.
Ja w twarz nie chcę dostać, bo wiadomo, że osoba, która będzie mi niosła tort, będzie yy, miała dramat.
Ja nie, be, ja nie będę niosła, ty nie będziesz niosła.
Dostanie w twarz.
Mamuś, ty będziesz niosła torta, bo jak ty tego torta przyniesiesz, to on, on nie wyp...
No.
tego torta, rozumiesz? O co chodzi?
Dobra, to się już poświęcę.
No.
Ciebie nie rzuci.
Ja no,
W ciebie nie rzuci, rozumiesz?
Mnie rzuci.
mam taką nadzieję, bo...
Mnie rzuci. No.
Poćwiczymy, jak śpiewamy sto lat.
No to jedziemy.
No.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Wygląda to trochę jak orszak urodzinowy, dlatego śpiew jakby bardziej radosny.
Niech żyje nam!
Nam, a kto?
A kto? Boguś!
Bogdan!
Boguś! No.
I teraz wszystkie trzy dostaniemy po tortem, <laughs> tortem w łeb.
Aj, wiesz co, ja, wiesz co, ja ci powiem, że jak, jak strzeli tym tortem, to na drugi rok mu takiego torta zrobię, rozumiesz?
<laughs> Tylko nie podniesie.
Nocnik mu zrobię, nocnik! No jest ojciec? Jest, jest.
Dziewczyny, szybko, bo przecież on zobaczy zaraz.
Już, już. No, no moment. Daj. Mamuś, dasz sobie radę? Chodź, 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 chodź. Dzień dobry, witajcie dziewczyny. Mąż jest u góry, tak? Jezus.
Do góry i śpiewamy sto lat.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Przecież tu, tu nikogo nie ma.
Jeszcze raz. Jest, czekaj, czekaj.
No jakie jeszcze raz, jak nie ma taty?
Boguś. Czekaj, jak nie ma taty? Przecież auto stoi.
Tato!
Połóż.
Boguś.
Trzymaj, ten tort trzymaj.
Tak, dobra.
Trzymaj, ja nie wiem, gdzie on jest. A w łazience?
Nie no. Boguś! Na litość boską, ty znowu śpisz! Ale ci ładnie w tej trumnie. Boguś, powiedz, że nie pieprzniesz, nie pieprzniesz torta. Boguś, ta trumna nie ma kieszeni.
A niby po co, skoro w zaświatach wszystko jest darmowe, więc kieszenie na pieniądze nie będą potrzebne.
I najlepsze życzenia urodzinowe od twojej jedynej dziedziczki. <laughs> Niestety nie ma świeczki, ale możesz zdmuchnąć kandelabr.
Słuchaj, yy, więc ja...
Powiedz życzenie, tylko pamiętaj o córce.
I pamiętaj o żonie. Brawo!
Kiedy chodziłam do szkoły, przezywali mnie trupiarą i tym, że śpimy w trumnach. No, no nie, nie śpimy w trumnach, natomiast czasem możemy się w nich zdrzemnąć. <laughs>
Zdrowia, zdrowia, zdrowia.
Wiecie, że nie lubię prezentów żadnych na ten. Ja sobie prezent kupiłem.
Ale taka jest tradycja, tato.
Ale taka jest tradycja, że jest tort i są pominki. Wszystkiego najlepszego, kochanie.
Wszystkiego najlepszego.
Co tam?
Wiecie, że nie lubię żadnych prezentów. Ja sobie prezent kupiłem, pokażę wam potem.
Jaki?
Jaki?
No to zobaczycie. Może skorzystasz nawet pierwsza.
Pytanie, czy to obietnica, czy groźba?
Zaczyna być bardzo ciekawie.
O! A mogę pierwsza skorzystać?
Zobaczysz.
Aż strach się bać, co za niespodziankę przygotował Bogdan, bo znając go, różne upiorne rzeczy mogły mu przyjść do głowy. Niespodziankę bardziej przyziemną zrobiła mężowi Karina, zabierając go na wieczorny spacer po Marbei.
Idziemy na spacerki, nie? Bo tu się trzeba przejść po całym dniu pracy w ogóle masakra.
But I don't understand why always you want to walk this side.
No ale no to no, ja tu mieszkam chyba raczej, nie? Mm.
Can I tell you one thing?
No.
I miss śnieg.
Śnieg?
Yes. And I miss to go back to Poland, Zakopane.
Ja. Po cholerę. Ja nie po to przyjechałam do Hiszpanii, żeby mieć tutaj mega ekstra luksusowo, żeby tutaj po prostu być, wiesz, żeby...
But here, here is too warm all the time. But I, baby, I miss, I miss, I miss a little bit cold.
No przecież teraz jest czternaście stopni, to jest tu warm.
Little bit, uh, we, we to use our clothes. We have a lot of clothes, we don't use them.
No, parajumper na przykład.
<laughs>
Kto jak kto, ale Karina potrafiłaby je spieniężyć.
we, we can go, it's a lot of snow because I was, I saw on the T V that uh, Sunday it was snowing so much in Poland, more than half a meter.
No. Aha. A to ty tu Miss Poland? You miss Poland?
No, just a visit.
No to...
Yeah, no, Poland is not bad. Ja lubię.
No jak lubisz, no to...
Ja lubię.
A może na przykład sam pojedziesz?
What?
Znając Karinę, czuję, że to pytanie pułapka.
I always uh, you want me to go alone.
O! No nie, żartuję, żartuję.
Oh.
No oczywiście, że żartuję.
You don't, you don't miss to eat golonka?
Golonka?
Yes?
Eee, hi.
Hi.
You okay?
Have a nice watches for you. Huh? Nice watch.
Nice watch, to ja mam chyba nice watch chyba, nie?
You know what? My wife like to buy always fake. She don't like original.
Only, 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 only
Only fake. She don't buy original.
I, I have fake.
Ah, you have fake.
Of course.
To było diabelne zagranie.
Have a look. three fifty.
To, to trzysta pięćdziesiąt, tak?
Okay, perfect.
Beautiful, very nice, ale mucho gracias.
Thank you so much.
Mucho,
D'accord.
D'accord?
mucho, mucho gracias.
Merci beaucoup, monsieur.
Allez, merci.
No.
Une bonne soirée.
Ja
Thank you so much.
Au revoir.
preferuję oryginalne rzeczy.
Au revoir.
Dziękuję.
Bye bye. Baby, let's go. And I put the dog in the car.
Dobra. Co to jest? Co to jest?
Jezus Maria. What happened to the car?
Kto to przywalił? Jakiś zielony samochód, bo jest na zielono wszystko.
Somebody knocked the car. I don't know who knocked it. Tomorrow, tomorrow you, you need to take full responsibility for the car.
Ziele. Ja!
Yes.
A to no, on chyba na ciebie stoi, nie?
Tak jest.
No i co?
You know that I care about my car and I like my cars.
O Jezu, twoje baby normalnie, ja wiem, obsesja, ta obsesja.
Uh, would you like that I destroy your bags or your glasses, for example?
No for example not.
Not?
No for example not.
Why you are happy that you give shit about my car?
No ale przecież to jest parking, nie muzeum, człowieku. No przecież ka każde...
Ja nie rozumiem.
Jak to jest w Hiszpanii, słuchajcie, małe parkingi. Oni robią parkingi po prostu y, y, takie mi minimalne. Dużo ludzi tutaj przyjeżdża, y, turystów i tak dalej, bla, bla, bla. I walną ci drzwiami. Ja mojego Mercedesa to już, to już trzy razy chyba reperowałam. Nie zjechali jeszcze.
I told you from the beginning, I don't want to come spacerek here.
Boże, daj mi zdrowie normalnie. Boże, dajcie, dajcie mi odetchnąć normalnie od dziada.
Santa Maria.
Podczas gdy Eli odgraża się, że następnym razem zostawi Karinę w domu, Laluna postanowiła wyciągnąć z domu żyletę i zabrać ją do fryzjera. Nie chodzi jednak o przyjemności, o nie, lecz o to, aby pani dyrektor nauczyła się wreszcie, jak postępować z perukami.
Klaudii, przede wszystkim peruki muszą być cały czas wyczesane.
Dobra.
Więc zaraz się bierzemy za nie.
Mhm.
Dwa. Ty, Żyletka, dzisiaj jesteś tutaj po to, że będziesz szkolona.
Coś za poważna jesteś.
No. No muszę być poważna, jak jestem w pracy, wiesz.
W końcu co prezes, to prezes.
Przeszkolimy cię do robienia warkoczy pod perukę. Weź te, te lampucery, one chyba po jakiejś imprezie są, weź je wyczesz. Przede wszystkim trzymaj prosto głowę do mnie, Żyleta. Beze mnie nic nie potraficie zrobić. Od ułożenia peruki zależy sprzedaż. Każdym razem, co przyjeżdżam, to one wyglądają jak wywłoki jakieś. I teraz powolutku je kładziesz na brzegu, a zobacz na tego szarpagana z boku, co zrobiłaś.
To nie ja robiłam!
A kto?
Klaudia!
O, no, no najlepiej zwalić na kogoś, nie?
Prawda.
Ale Klaudia, jak mnie tu nie ma, to kto tymi perukami się zajmuje? Bo ja nie rozumiem.
Bardzo dużo jest przy, no, czekamy na gablotę. Przymierzanych jest dużo?
Tak, Bardzo dużo jest
No to po przymierzeniu każdą jedną perukę trzeba rozczesać. Potrzymaj, kochanie. Patrz, i teraz coś ci pokażę. Jak ty jej nie wyregulujesz tutaj z pasmami, to ona nie będzie siedziała na tej głowie.
mhm.
To tak jakbyś rozpięte spodnie założyła i szła na miasto. I weź teraz przesuń, żeby buzia była odkryta. Buzia ma być odkryta. Dokładnie. O, już. Widzisz, jak one wyglądają teraz? No. Naprawdę tutaj raz, yy, dwa razy w tygodniu trzeba przyjeżdżać. Musisz przyjeżdżać, że to wszystko robić. Ja się nie rozdwoję, że po wszystkich salonach jeździć i czesać peruki, nie? O właśnie, o, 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 o. Bo jak u mnie w stacjonarnym butiku peruka będzie taka poplątana, mhm. po prostu polecę po wypłacie. Za jedną perukę poplątaną sto złotych mniej. Piszesz się na to, Żyletka?
Żyleta chyba dopiero przetrawia listę obowiązków.
Ja się nie dziwię tym pracodawcom, jak y, ci... Y, jak się nazywają ci, co pracują? Prac, pracownicy. Pracownicy, o. Jak pracownicy wkurzają tych szefów, ty. Ja nigdy nie byłam pracownikiem, także nie wiem, jak to się nazywa. Zawsze byłam szefową.
A ja jestem pracownicą roku, nie? Prawda?
Ty?
No.
Na razie powiem ci trzy na dziesięć. No i co, nie jest lepiej?
No jest lepiej.
No. No dobra, tę resztę to zrobisz?
Tak, no.
Przeczeszesz to wszystko, Dajesz radę, tak? Dacie radę, Dobra.
A co z tymi?
Później założą dziewczyny, ja nie będę też wszystkiego robić. Ja nie jestem od tego. Idziemy szkolić się, chodźcie. Online to jest wygoda jednak. Mogłam to zostawić wszystko, leżeć sobie w łóżku, sprzedawać. O, jest bardzo proste. Ale z drugiej strony ja też mam bardzo dużo znajomych moich koleżanek, które są bizneswoman. Naprawdę. Same dochodzą do pieniędzy dużych, a ja mam do tego dryg. Skoro ludzie non-stop się proszą, to dlaczego mam nie robić? Jeszcze pociągnę parę lat, rozwinę to, nie, a może Laura przejmie ten biznes. Niech się kręci.
Dobrze powiedziane. Warte zapisania w biznesowych mądrościach. Natomiast w mądrościach życiowych warto zapisać maksymę taty Julii. Jesteś żywy? Myśl o śmierci.
A gdzie ty idziesz?
No chodźcie, poka pokażę.
Ale, Ale co ty na ogrodzie masz prezent?
Na ogrodzie.
No nie mów, że kupiłeś jakiegoś zwierzaka.
Może małpa?
No małpa. Daj spokój. Co, co tutaj stoi? Co to jest?
O, Nowy wóz!
Co to jest? Czy ty oszalałeś, Boguś?
Ale mamo, ale popatrz, jaki piękny, no.
Ja nie mówię. Czekajcie, czekajcie. Piękny, ale to nie będzie stało w tym miejscu. Mowy nie ma.
No nie będzie stało w tym miejscu.
A kiedy to kupiłeś?
Ja jestem w tym wieku, że już lotnisko widzę.
Czekaj, czekaj, ja tym, jednak tym pierwsza pojadę, coś mi się wydaje. Tylko ja poproszę o sześć koni.
Nie, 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 ja nie będę, nie będę używanym jeździł.
Biały.
Czyli jednak babcia Julii nie skorzysta z niego pierwsza. I po co było robić nadzieję?
Ja, ja kocham, piękny, ale on nie będzie stał tutaj. To sobie wybij z głowy, to trzeba jakiś...
No nie, w rezydencji grobowej.
Przecież to jest drewno.
Teraz musi być pod dachem, to jest drewno na, na tym, to jest my, my,
Ale mnie to nie interesuje, że jest drewno, to, proszę sobie znaleźć...
Ale to jest
To jest dzieło sztuki wysokiej klasy i ma stać tutaj. Tutaj będzie, a potem będzie stało w mojej rezydencji grobowej.
Tak.
Boguś, ja kocham moją branżę, uwielbiam, ale ja ca całe dni, całe po kilkanaście godzin jestem między trumnami, karawanami. Wybacz mi, podoba mi się to cacko, zajebiste, ale nie tutaj.
Nie tutaj, naprawdę.
No dobrze, ale-
bo, bo jak ktoś przyjdzie do mnie na ogród, oszaleje.
Mamo, ale ja też jestem codziennie przy trumnach i mi to nie przeszkadza.
No. Nie, ja uważam, że ty... Powiedz jeszcze, ile za to dałeś.
Beri, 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 Beri.
Czekaj, moment, moment. Ile ty za to dałeś w ogóle?
sto tysięcy z hakiem.
Mój ojciec nauczył mnie inwestowania. Tylko że on inwestuje w dzieła sztuki i w nieruchomości. Ja kocham inwestować w siebie. Tak naprawdę cała rodzina liczy na mnie. Liczy na mnie mama z firmą pogrzebową. Liczy na mnie tata ze swoimi innymi firmami. Słuchajcie, jestem jedna, ja się nie rozerwę. <laughs> Poza tym ja nie mogę się znać na wszystkim.
Na razie niech tutaj stoi, jak chce się oswajać, my, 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 my...
Dobrze, ale niedługo. Ile? Tydzień ci dać?
Nie,
Ale co, tydzień ma żyć? Ty już
Nie zawsze mówisz, że się potrzebujesz czymś przespać i ci, tobie wystarczy.
No popatrzcie się.
No a poczekaj.
Mamo, ale powinnaś być dumna.
No.
Tata nie rozpieprza pieniędzy na głupoty, kupił piękny karawan.
Czego?
Proszę.
No.
O, jakie miejsce śliczne w środku.
Nie, no po prostu,
Wygodne.
No.
Po prostu nie do wiary.
No, popatrzcie.
Ale ja nie wiem, czy tu trumna wejdzie.
Je- Wejdzie.
Wejdzie, wejdzie. Tu jeszcze musi być, my, my, musi być, my, my, zatrudnić musimy tapicera, ma ładnie wytapicer, wytapicerować. Potem zaprojektowaną trumnę tu włożymy i ma wszystko czekać na mnie.
A. Ale... Dobrze, ile, ile potrzebujesz czasu, że, że ten karawan tutaj zostaje? Tydzień, dwa?
My, my, rok z hakiem.
Ile?
Ale mamo, ale to jest urozmaicenie ogrodu.
No, żeby-
Daj spokój z takim urozmaiceniem.
O, brawo.
Jedni mają fontannę, my mamy karawan, no.
Wy jesteście po prostu identyczni.
Na wypadek y, naszych pogrzebów, tak, mamy wszystko przygotowane. Mamy przygotowane trumny, mamy przygotowane nagrobki, ubrania. Mój tata ma nawet przygotowaną mowę pożegnalną, którą ma przeczytać któreś z jego dzieci. <laughs>
A zaraz potem będzie można ruszyć na odczytanie testamentu. Czyż nie, dziedziczko?
Gratuluję zakupu, bo zakup piękny, Boguś. Naprawdę gratuluję. A, ma, a, a mamuś, a ty co?
Ale to też nie wiadomo, czy pierwsza nie pojedziesz z nim.
Nie, no ja
Pocaj mnie w dupę.
Nie, To ja pojadę.
Pocaj mnie w dupę. Ja...
Ja przetestuję.
Nie, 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 li- nie, nie licytujmy się, kto pierwszy pojedzie. Nie licytujmy się.
Daję, daję wam pierwszeństwo.
A jeszcze przed chwilą nie chciał jeździć używanym.
Przecież ty jesteś cały czas zgarbiony i chory.
No.
Ale Ale
A ja się czuję świetnie. Ja się czuję, rozumiesz, na dwadzieścia parę lat. Ja ze setki nie spuszczam, nie ma szans, nie ma, nie ma takiej opcji. Ja jestem z długowiecznej rodziny. Poza tym moja babcia przeżyła twojego dziadka.
Dobra. Dobra, ty masz lepsze geny od taty, tata ma dobre, to ja mam najlepsze, chciałam powiedzieć. Ja będę żyła dwieście lat.
Zrobimy jeszcze test białego kołnierzyka.
I podczas gdy jednych zajmują sprawy wieczne, Karina i jej mąż muszą uporać się z rzeczą jak najbardziej doczesną – naprawą auta.
No myszka, no.
You know that my car, I need to fix it, and that, that, this is most important.
No. No,
No, no, no, no, no, no, no.
You need, you need to fix it.
I need to fix it? No. You need to fix it.
Chyba nie ja.
It's because of you the car get destroyed.
O nie, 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 nie.
Hola.
¿Qué problema?
My wife make an accident, an accidenta.
Ja nie zrobiłam żadnego akcydenta, przepraszam. Tutaj, tutaj się... A, e, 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 e.
Uh, uh, este para ti.
Aha.
Here, can you fix it?
Yes, the next week.
Next week?
Yes, uh, three days.
Trzy dni? To nie może być na, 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 na cito, na, na jutro?
No problem. Look, this one, I will cut it in two if you don't fix the car.
No? Myszka, myszka, ty se cut your tongue, od torby wąt.
Okay?
Bubu na wszelki wypadek nie włącza się do kłótni rodziców.
Jak nie rozumiem, ale ja cię kocham.
You pay rachunek. Okay?
Ja nie płacę rachunku.
Tak.
Myszka.
Nie ma mieszka. Nie. Nie.
Myszka.
Nie.
Pseudonim Gryzoń.
Nie. Nie.
Bu, bu.
Nie. Nie. Nie.
Nie.
Nie.
No jak nie, jak tak?
Nie.
Three times.
O, okej.
I tu in advance. I jeszcze dwa na zaś. No.
Mogę taki sama, samochód?
Mój, mój samochód?
Smart? Tak.
To kosztuje. I ten, i ka kasiorę na ten, na taksóweczkę. No. No bo jak ty masz wziąć smarta, no to ja chyba muszę mieć pieniądze na taksówkę, nie?
Finito pieniążki.
Co finito pieniążki?
Mój karta zamknięty.
Felnie tobie.
Finito.
Ma?
Fix samochód and, and finito.
W naszym życiu to jest tak, że e, generalnie to nikt nie musi pracować, ale jak przychodzi co do czego i siedzimy w taksówce, to jakoś mój mąż zapomniał portfela na przykład. No przecież jakaś masakra jest normalnie. To co, ja mam wyciągać swój? No kto tu jest? Ale kto tu jest? No, no już teraz nie będę nieelegancka, że tak powiem, ale no, no, no kto ma wyciągnąć portfel? No to wyciągę ja. Ja jestem zawsze ubezpieczona, więc zawsze dam radę.
Oh, where you park?
No tam, da, no gdzie tam? No tam zaparkowałam. Daleko ci? Nie możesz sto metrów przejść jak człowiek, jak ludź? No chyba, że chcesz sobie taksówkę stąd zamówić na przykład, nie wiem. To wtedy ja wezmę smarta, ty sobie weźmiesz taksówkę. Żeby, no, no bla, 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 bla.
O, bla, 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 bla.
W małżeństwie, jak widać, słowa nie są potrzebne, by się porozumieć. W biznesie natomiast mimo wielu słów Laluna jakoś nie może dojść do porozumienia z Żyletą.
Przede wszystkim, po co my tu jesteśmy?
No.
Nieraz panie chcą sobie nosić cały tydzień peruki, chcą sobie codziennie zmieniać inną, tak? No i żeby była wygoda, to robimy warkoczyki pod peruki. A żeby to robić u nas w salonie, musimy kogoś przeszkolić. A więc zapraszamy panią Żyletkę.
Robiliśmy kiedyś warkoczyki jakieś dobierane czy coś?
Profesjonalnie. Nie.
Nigdy warkocza Sirinie nie pletłaś?
No normalnie go warkocza tak, ale nie, nie
No, ale no to
Wszystko, że?
dobierany, no. Nie dobierany.
Okej, czyli pierwszy raz.
Nigdy tego nie umiałam.
Musimy zawsze wydzielać równe sekcje. Zawsze sobie wydzielamy pasmo.
A to co to jest taka pasta?
Pasta, żebyś e, utrzymała ci wszystko, każdy włosek.
No pasta, żel, to zależy jakie się daje, nie?
Tak jak na przykład mamy baby hairki, to wszystko sobie ulizujemy.
Aha, no, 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 no.
No, Klaudii ładnie wyszło.
Zaraz zobaczymy, jak jej wyjdzie.
No na pewno mi tak nie wyjdzie fajnie.
Patrz, kończymy, później dokończymy już sobie zwykłym warkoczykiem. Dobra, to teraz lecisz z drugą stroną.
Byle z polotem, pani dyrektor.
No i co?
Weź sobie pastę, żebyś sobie mogła już wydzielać to.
Nie pomaga jej, nie pomaga na gorącą wodę.
A zaraz potem do kotła ze smołą.
Weź sobie szpikulec albo grzebień.
Raz, jak to mówią, raz dziewczynka, raz chłopaczek, jak...
Wydziel sobie cieniutką sekcję, nawet jeszcze cieńszą.
Jeszcze, czekaj.
No, będzie ci wygodniej.
Tak?
Tak. Przeczesz sobie to pasmo. Mhm.
Ja No.
Spokojnie, ci ręce strasznie trzęsą.
Dobrze, że ja już mam to za sobą wszystko. Ja teraz jestem szefowa, tak jak ty. My już do tego doszliśmy.
Właśnie, co ty tak chodzisz tutaj, jak wiesz?
Jak szefowa się
Szkol się, człowieku. Ja miałam o dziewiętnaście lat to zdawałam, robiłam dyplom fryzjerski.
Tym idziesz spod, pod spód, tu to samo.
A nie można z góry zawijać, będzie łatwiej, bo to jest technika ciężka.
Ale ta
To jest ciężka, dajcie to, weź to, trzymaj to.
Patrz, sama szefowa, współwłaścicielka się weźmie do pracy, patrz.
Już nie mam siły z tymi ludźmi.
Trzymaj zegarek.
Przepraszam, proszę główkę do tyłu. Ty chciałaś zawijać od tego. A dlaczego nie można lecieć od przodu?
Mi osobiście od dołu jest o wiele lepiej.
A.
Ja robię tak samo jak ona, od góry.
No i dlatego ona nie mogła złapać tego. Proszę bardzo. No jest to troszkę inaczej, ale jest petarda.
A wręcz żyleta.
Proszę, lecisz przodem, bo to jest za wysoka technika dla niej, co ty pokazałaś. A czemu ty rozczesałaś, jak trzeba było?
Bo ja robię po swojemu.
No.
Tak, tak.
I co pani na to, pani prezes?
Ja myślałam, że ja przyjadę na ten kurs z nią, że ona wyjdzie stamtąd, to to, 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 to zrobi warkocza, nie?
Zobacz, jak mi ten ostatni już ładnie.
No okej.
Ale czekaj, no to, to wiesz.
To też swój?
raz. Tak.
No a ten kiedy robiłaś? Później? Czy ten pierwszy?
Tak. Później ten, no.
No to teraz, no to widzę, że coraz, co jeden warkocz ci wychodzi, nie?
Raz lepiej, raz gorzej i tak na zmianę.
No, no. Czy trzeba wziąć głowę i będziesz trenować.
No główkę trzeba jeszcze zamówić, żebym ja to musiała w domu.
Kasiu, tak. Zamówię główkę treningową.
Tak? Dobra.
Tak, z długimi włosami.
Dobra. Tylko ona musi to szybko robić, bo ja potrzebuję pieniążki, ty. Dopóki woda leci z kranu, trzeba łapać.
Ja tu generalnie nic nie widzę, ale jak zdejmę... Jezus Maria, salceson!
A jak się czujesz w ogóle?
Wiesz co? Ja nie wierzę, że ja idę. Najbardziej się boję, że będą jakieś powikłania albo że będą jakieś przerzuty.
Mam dla ciebie niespodziankę.
Małpę mi kupiłaś?
Wąs z łapami.
Can I eat this one?
Nie, to do święconki.
Ładnie wyglądasz.
No to, że jak wyglądam, to akurat mam tak, szczerze mówiąc, tak wy... Dzień operacji został wyznaczony w dzień urodzin mojego taty.
Proszę bardzo.
Jeszcze twoje jajka muszę poświęcić. Inos dominus patros.
Na tyle mnie obudziły te badania, żeby pokazać, hej, idź się zbadać.